Witam wszystkich, z tej strony MaćkoGospodarz. Tak, jest zmieniona nazwa kanału. <coughs> A teraz tak. Dużo osób pyta, co my dajemy za uszczelkę na miskę, że nie jest korkowa. To jest uszczelka od Zetora 7211, tak potocznie można nazwać, do miski olejowej. Wszystko na otwory, no tak w 90% się zgrywa tu, te trzy tak troszkę gorzej <coughs> i te trzy też, ale poza tym jest wszystko ok, to tam śrubę przebijemy, to się wszystko ustawi, także jest dobrze. Smarujemy to masą uszczelniającą Dirko. Także ja zakładam miskę i potem zabieram się za hamulce. Tutaj <coughs> wyregulowałem jeszcze zawory, ale nie będę tego wam pokazywał, bo za chwilę będzie remont naszej czerwonej 60. Tam będę prawdopodobnie robił silnik, bo <coughs> są przedmuchy na dół konkretne. Zobaczymy, jak pieniądze pozwolą, to wstawię mu nowe zestawy, a jak nie, to zrobię przede wszystkim sprężarkę, która tam w środku jest, tu jest ten tak zwany wodzik z widełkami i tam jest coś z tym mimośrodem, że on krzywo chodzi i niestety sprężarka jest niesprawna i będziemy to robić. A czy będę robił silnik, zestawy naprawcze, to się dopiero okaże, aczkolwiek bardzo bym chciał, bo wiadomo, zawsze to jednak inaczej, no ale pożyjemy, zobaczymy. Więc tak, jesteśmy na następnym etapie, no i taka ciekawostka. Pokrywka, wałkoła, blachy, stabilizatora, tak zwane odciągi. No i teraz taka kwestia. Nie wiem, kto to wymyślił. Nowy wał koła jest po prostu dłuższy, tak? Tutaj. Kiedyś była jedna nakrętka KM11 szeroka i ona była tak równo i była pokrywka, się wszystko mieściło, zawsze szło wyjąć. A teraz robią wysokie wały, wysokie pokrywki i no i zobaczcie. No i co teraz zrobić? I teraz nic innego nam nie zostaje, tylko od dołu, od blachy i wieczny pomocnik Józek, czyli młotek. <clears throat> No i niestety, no. O. I takim to sposobem mamy pokrywkę tutaj założoną. No niestety, no nie mamy innego wyjścia.
Tylko i wyłącznie w ten sposób, no bo weź tak blachy odkręcaj czy cokolwiek. No to się niestety no nie da się po prostu, no co będę dużo mówił. Nie da się. Tu poprzednik po mnie, kto to robił, to zastosował patent tego typu, że włożył w obudowę tam taki zimmering stary i o, pokrywkę na to, no ale to tak niestety nie mogło być. Różne są patenty, na początku zdawał egzamin, potem niestety nie, bo już tam olej tamtędy wyciekał. No i tak to jest. Za chwilę zabieram się za wymianę zimmeringu w mechanizmu różnicowym. Przykręcam miskę. Czyszczę tutaj tą całą płaszczyznę, która dolega do mostu. I za chwilę uchwyt szczęk czyszczę, zakładam szczęki. I to dzisiaj będzie na tyle, resztę będę robił jutro. Zabieramy się za montaż cylinderka. <clears throat> Cylinderek jest czeski firmy Fragokov. Zazwyczaj te cylinderki używam. <clears throat> No i zabieramy się za jego montaż. Oczywiście cylinderek jest uniwersalny zarówno na prawą, jak i na lewą stronę. Najpierw zawsze wyciągamy tu ten plastik, dlatego, bo potem jest niestety problem. Tu akurat ładnie cylinderek wszedł, to oznacza, że uchwyt jest jeszcze oryginalny. Cylinderek jest <clears throat> przykręcony na dwie śruby M8 na klucz 13 o długości około 16-20 mm gdzieś tak. Jeżeli uchwyty szczęk były wymieniane, to często tu jest problem z mocowaniem cylinderka. <clears throat> Spokojnie przykręcamy delikatnie, zawsze pamiętać troszkę pół obrotu jedną, pół obrotu drugą. To nam zawsze ułatwi, a zarazem mamy większą pewność, że uchwyt nam nie pęknie. Teraz to zrobimy w ten sposób, sobie nogami przytrzymam. O, wezmę jeszcze szczotką poprawię. Nam się trochę brud przykleił. <clears throat> O. Tutaj są śruby M10, też o długości 20 mm. 6 sztuk przychodzi. Zawsze przy dokręcaniu pamiętajcie o przykręcaniu na krzyż. <clears throat> Teraz tylko przykręcamy do poczucia oporu. A muszę sobie nazbierać na pistolet aku taki klucz udarowy, bo już trochę to kręcenie robi się ciężkie. Teraz zabieramy się za montaż szczęk. O, tak sprężyny powinny być. Była się. Dobra, to my zostawimy tak. Ja zawsze sobie najpierw zakładam sprężyny. To nam zawsze ułatwia montaż szczęk. Tylko oczywiście no, tu są sprężyny, więc trzeba uważać na palce. O, <clears throat> teraz <clears throat> tutaj musimy dać nowe bolce. Mamy już stworzonki nasmarowane.
Bez młota nie robota. <clears throat> Więc może trochę za duży, ale a tu sobie musimy pomóc śrubokrętem. O. Mamy blaszkę zabezpieczającą. No. To już mamy. Teraz ja się zabieram za czyszczenie bębena. Bębna, o, dokładnie. Wróciliśmy. Bęben mamy umyty. Tu mamy wszystko wyczyszczone. Odtłuszczone są szczęki. Teraz takie pytanie. Dlaczego odtłuszcza się szczęki i bęben? No właśnie po to, żeby nie było na bębnie czy na szczękach żadnych tłustych plam po oleju, czy nawet dłońmi jak dotykamy, tak, żeby wszystko było czyściutkie i hamowało. Teraz taka kwestia. <coughs> Ktoś napisał, że szczęki są, jedna jest krótsza, a druga dłuższa, to jest bieżna i współbieżna, coś takiego, <coughs> już dokładnie nie pamiętam. I teraz już szczęki są jednolite. Jak to odróżnić mniej więcej, gdzie powinna być krótka, gdzie powinna być długa? Moje spostrzeżenia są takie, że długa szczęka powinna być tam, gdzie jest pierwsza linia oporu, tak? Czyli automatycznie koło kręci się w prawo, a półoś kręci się w sumie chyba tak samo. No, tak samo się kręci. I dlatego tutaj powinna być długa, a tu krótka. A z drugiej strony znowuż na odwrót. <clears throat> Tam przychodzi teraz pod bęben taki pierścień i tu jest o-ring. No i zakładamy tu to. O. No i co tu się dzieje? A to się dzieje, że nie chce wejść. A powinien luźno wchodzić. No i co tu teraz jest grane?
Cylinderek jest do końca. Zaraz to rozkminię, sprawdzę. Więc tak, człowiek robi to rutynowo i się zapomina. Trzeba zawsze cofnąć cylinderek. Proszę bardzo. Gotowe. Obraca się pięknie, obraca. Teraz tutaj na górę wchodzi uszczelka profilowa. Teraz trzeba niestety uważać, bo te uszczelki teraz nie do końca są w tych wymiarach, co powinny być. Ja tu zawsze posmaruję sobie smarem delikatnie, bo tutaj przecież nic nie ma żadnych tych, tak? I można sobie tu posmarować. No i teraz najgorsza kwestia, bo często i gęsto one tu nie pasują. Więc ja biorę zazwyczaj przedłużkę z jakimś kluczem. Biorę lepszego pomocnika mechanika. No i tak delikatnie z każdej strony po trochu to wbijam. Tu coś niestety jest uparte. Trochę pomożemy śrubokrętem. I mamy uszczelnione. Teraz przychodzi pierścień dystansowy, ząbkowany. Niestety, ale trzeba o tym zawsze pamiętać, to jest bardzo ważna kwestia, bo dzięki temu pierścieniowi seger jest oparty i wtedy bęben nam się nie wysunie. Bo niestety, jeżeli założymy seger bezpośrednio na uszczelkę profilową, to może wystąpić takie zjawisko, że seger z tą uszczelką po prostu zostanie, a bęben się wysunie, a nikt tego nie chce, tak? Bo hamulce to jednak muszą być zawsze sprawne, tak? To jest najważniejsza kwestia bezpieczeństwa. Nie tylko w ciągniku, ale jak i w każdym pojeździe silnikowym.
Teraz dobijemy go, dociskamy. Jedna strona i druga. O. Tak, żeby był na swoim miejscu. I teraz mamy już prawie gotowe. Tu popryskamy. Na tasiemkę też. Wyczyścimy szmatą. I bardzo ważne, wymieniliśmy Simmering. Trzeba go posmarować. Czy to będzie tawot, czy to będzie olej, bez różnicy. Ważne, aby posmarować. Można jeszcze się pokusić i bęben tu posmarować. O, my to zrobimy, żeby mieć pewność, że nie będzie wycieków. I teraz trochę ogarniamy. Najszybciej nogą oczywiście. Tu jest stara miska, która była pęknięta. Kupiłem nową i też się okazała pęknięta, niestety, no trudno się mówi. Zdarzają się cuda. I na kółkach też są cuda. Wysuwamy igłę na maksa. Oczywiście ja dysponuję żurawiem i radzę sobie sam. <clears throat> Ale prędzej, jeśli go nie miałem, to braliśmy kawał dobrego łoma, dwóch chłopów, trzeci nawigował i też się dało. I podnosimy zwolnicę do góry. Mówię wam, warto było te pieniądze na żurawia zainwestować. Jest to super sprzęt. Troszkę go opuścić.
Tam jedną śrubę. Niestety śruby będą nowe, gdyż stare uległy zniszczeniu. Muszę troszkę go opuścić. O. I pięknie wszystko na swoje miejsce. No i mamy to. <clears throat> Więc tak, ja się zabieram za skręcanie. Na chwilę obecną byłoby to tyle. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się dzisiaj drugą stronę rozebrać. Zobaczę, jak to wyjdzie w praniu, bo niestety jest też późna godzina. Jutro jedziemy z Etorem wozić obornik <clears throat> na dwie przyczepy. Będę pomagał Pawłowi z odwozem. Teraz taka kwestia, kilka osób mówi, dlaczego w lutym wywozisz obornik. Słuchajcie, ja ten obornik pryzmuję, a nie rozwożę po polu. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że rolnik może na gruncie gromadzić obornik na jednej pryzmie nie dłużej niż 6 miesięcy od dnia utworzenia danej pryzmy i o spadzie nie większym niż 3% oraz nie może to być teren podmokły i piaszczysty. Także ja wszystkie swoje czynności dokonałem prawidłowo. <clears throat> Po prostu był śnieg, to i tak nie było widać, co jest. Więc to by było na tyle. Nie wiem, czy to będzie jeden odcinek w tej chwili, czy się będę z wami prawdopodobnie żegnał. Ła. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam was do dawania łapki w górę oraz do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco, co się dzieje. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.